Z tego, co mi wiadomo, to dzisiaj na tym jebanym zadupiu miał być hardstyle party, chyba Climax, sprawdzę, to się dowiem. O, widzę, że tam jakieś pierdolce radzieckie stoją, zaraz się spytam tego trepa, o co kaman. Ej yo motherfucker, co to za impra się szykuje?
Sorry man, I only speak English, I don't understand you.
Never mind motherfucker, just tell me about this party.
This is the hardcore party, I will let you after you dress some of hardcore clothes.
Cokolwiek matko jebco, I'll be back skurwysynu, prędzej niż myślisz, wkurw. Stasiek pewnie znowu na pace, najebany komandosem leży. Chuj, przynajmniej pożyczę jego pierdolone rzeźnickie ubranko, a ten motherfucker z Tajwanu mnie wpuści. Stachów wstawaj, skurwysynu, znowu mi zalałeś pakę jaborem. Kiedyś cię powieszę za dżądra na tym haku zamiast tej świni, co tu wisi i kebza jak rumuńskie dzieci na dworcu PKP. A chuj, śpi tam kurwa, ja spierdalam. Jak mnie teraz Parkinson bity nie wpuści, to każę zeżreć mu czapkę Stasia.
Wait man, I must check you before you will get inside party. This is a fucking procedure.
Okej, screw you motherfucker stupid whore piece of shit, son of a bitch big sucker buttlicker, check the fuck up me, and fuck yourself.
Okay, you a clean motherfucker, go and fuck off, you big shit.
A weź ty spierdalaj w końcu parówo trzaskana. Where is the fucking music?
There, man, you must go there, man. Oh hi baby.
Spoks, to cisnę na muzyka, bo kurwa nie przyszedłem tu stypy robić, tylko się bawić. Ej baby, show me the way to the fucking music, okej?
What? Oh. Okay, I'll show you with pleasure. Just come with me, handsome.
Okej, just come on. Dobra, mówiła, żebym szedł tu. O, widzę jakiś młotków. Sorry amigo, is there a big party?
Yes, there is a hardcore party, enjoy yourself.
No żeż kurwa mać, party to tu jest, ale bez muzy do chuja. Zaraz, zaraz, widzę fajną kantynę, chyba jednak zapowiada się ciekawie. Zagadam do niego, to dowiem się szczegółów. Ej bro, do you have some of hard drugs? I want smoke or crack, do you understand me? Kurwa jego w dupę mać.
Yes, łozumem cze bez kółów synu.
Wreszcie ktoś mówi po mojemu.
We have najlepsze dragi w mieście. Wiesz se smoke pipe i go na muzyka party, prosto korytarzem i pierwsze doors po lewej.
Spoks bro, niech cię Rydzyk błogosławi benem po oku. Haha, teraz na party, alleluja i do przodu skurwysyny. O ja cię pierdolę, tak mocny towar, że mi lufa z wrażenia wypadła. Ho ho ho, już fazę łapię, ticha a mutcha fukersy, tralala zaginam se na party, WHH, będzie ostra jazda na bani chłe chłe chłe, it's party time, bitch fuckers.
Muhaha, słyszę muzę, w kurwę Georgia, tu jakiś młotek stoi, o kurwa, wygląda jak Pimp My Dick very quick, buhahaha. Ej Mr. Pimp My George, go na party, a nie kiśniesz jak budyń w gaciach i czekasz na transmisję Radia Maryja. Oh yeah baby, skurwysyny, przywitajcie się z nowym wymiataczem hardcora, nadchodzę ja, Mr. Bitchfuck Motherfucker. No to teraz podansujmy ostro, jebać to jaranie, już mi bania siada, i film ryją mi beret, let's party time.
Hey man, you can't smoke this stuff here, go to the canteen or give me this.
No kurwa co, ja ci dam kurwa nie, pozabijam was wszystkich. Nikt nie odbierze mi mojego staffu, żryjcie ołówko to jedcy przemlaskani kijem tramwajarza. Jesus motherfucker, taką jazdę to miałem ostatni raz w kiblu na dworcu, nareszcie, schodzi ze mnie powoli. Normalnie jak taki staw, na mieście będę opierdalał dzieciarni, to nachapię się takiej kasy, że bania trzaska.
Jak mogę help you, człowieku? Mów fast, bo nie mam time, homie.
Powiedz mi, pałąku sfilcowany, gdzie mogę bossa kraku znaleźć i nawijkę zastosować.
A, chodzi tobie o Drug Chief, on upstairs siedzi ze swoimi girls i sobie odpoczywa.
Dobra, masz tą pustą faję, ja idę do bossa, nara, men. Do góry iść ta, dobra, to idziemy do góry. Ej, yo yo yo, homie, where is the drug boss?
Yo sucker, turn around, go forward, and just go to the left.
Okidoki fucker, thanks bitch.
Jeżeli na lewo, to musi być tu, mam nadzieję, że mi odpali trochę koksu ten skebzany Maciuś. O, zajebisty podgląd na jumper stąd jest. Dobra sprawa, hehe, ale kurwa teraz do rzeczy.
Welcome w mojej zajebistej kwaterze, co cię do mnie sprowadza, amigo?
Yo, fadermaker fokaszukach amaka, użycz mi 2 kilo towaru z łaski swej.
Stary, nie teraz, ja nie mam teraz czasu, wróć później, nie wydrzysz, że zajęty jestem?
A spierdalaj, ledwo co cię rozumiem, chuj ci w wieprza gało pterozaura. I tak tu wrócę i wezmę co moje. Dobra, pójdę się wylać i znajdę haka na tą spedaloną megaberty Helgę grubego betona świniolaczka wieprza małpę dragdilera. Wiem, zapytam się tego mistrza kantyny, co zrobić, żeby udobruchać grubasa, a potem dodam swój plan i będę się cieszyć towarkiem.
What? Znowu potrzebujesz rady, koleżko? O co kaman tym razem?
Gruby mnie wkurwia, jak go udobruchać. Masz pomysł?
Tylko chicken, człowieku, Fatman Drag Boss kocha żreć chickeny.
Dzięki za cynka, lecę, narks. Kuchnia chyba tu miała być, luknę i sprawdzę.
Hi, are you new butcher, man?
Yes, I mean, boss wanna eat some chicken.
Good, take this chicken and bring it for boss, shaka faka fast.
No i zaje kurwa twoja stara biście, gruby dostanie wyżerkę i zmięknie, jak nie z własnej woli, to z woli mojego planu, który zaraz uskutecznię. I kurwa gitara, hech. Teraz trzeba zapierdalać gdzieś w pizdę ciemną, żeby mnie nikt nie wyczaił, bo nie chcę wyłapać całego magazynka w czoło, a raczej w czapkę Stasia, lol kurwa, chuech. Spoko Maroko, teraz czas zaaplikować trochę środka usypiająco-trującego i gruby albo zaśnie, albo padnie, dla mnie jeden chuj co z nim będzie, ważne, że staw odbiorę, gruba penero, nad kurwa chodzę. Achtung, Achtung, worze smalcu, special chicken na życzenie, haha kurwa, dziweczki spierdalać, bitches out kurwa, żryj gruby i odpal w końcu 10 kilo stafu.
A, good chicken, lovely chicken, thanks kurwa.
Dobra wytrysku słonia, wpierdalaj szybko i do rzeczy, bo ja kurwa nie mam jebanego czasu.
Przynieś następny, ten był nieświeży.
Pierdolę cię, ja nie twój chłopiec na wysyłki, jebać to tu nie ma stafu, musiał gdzieś go ukryć, poszukam se sam. I w pizdę gruby się jebać poszedł, mogłem poczekać na działanie trucizny, ale mnie wkurwił, więc muszę se sam szukać stafu. Towar czuć stąd na kilometr, zajebie ile się da i wypierdalam z tej party. O ja cię żeż pierdolę, kurwa w pizdę froterowana mać, co to kurwa jest?
Siemasz stara, wstawiaj kartofle i buraczki, dzisiaj będzie schabowy na obiad albo kurwa kolację, bo późno jest. Nie kurwa, nie wiem za ile będę w domu, Stasiu się znowu najebał, więc ja prowadzę. Dobra, nara, pozdrów starego pierdolca. Mięcho se zawinę, bo ludzkie podobno najlepsze, ale towaru jak nie widzę, tak nie widzę i powoli mnie ogarnia kurwica maksymalnie potężna. Ale się tak łatwo nie poddam, o nie, nie ze mną te numery, jak mówię, że zdobędę towar, to zdobędę towar, choćbym miał tu zrobić Saigon jak we śnie o chińskiej masakrze.
What the fuck, what are you doing here? I kill you, motherfucker.
Zamknij kurwo ryja i zdychaj, nieźle naćpany jest, to znaczy, że ma towar. No kurwa 10 kilo kraku to to nie jest, ale i tym nie pogardzę, czas spierdalać na hawirę, bo jak się skumają, że im dwoje ludzi wyeliminowałem, to mnie zczyszczą. Hehe, Stachu się ucieszy, jak zobaczy schabowego ręcznego i jaranie co wsiada na banie, chociaż jak na moje to pewnie dalej najebany śpiżur jeden. Nie rozumiem, jak Stachu może popierdalać w takim zjebanym ubraniu na co dzień, a chuj mu na wafelki, przebiorę się i spierdalam stąd. Ej Stachu, złamany kutachu, wstawaj kurwa, bo cię ukradną i dziecko podrzucą czy jakoś tak, zresztą na chuj ja się produkuję, jak ten mi wypał z McDonalda dalej na fazie, słoik ci w kaloryfer, idę w chuj, ty tam trzeźwiej. No i gitara kurwa, impra zaliczona, towar zgarnięty i dodatkowo darmowe żarcie na obiadek.